Siema, witam was serdecznie z tej strony Netufox. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać grę Bubble. Tak, gramy na trybie hardcore, więc zaczynajmy. Nazwiemy się tak jak mamy nick na YouTubie, zaczynajmy. Wiecie co? Jeszcze jedno muszę zrobić. Tutaj ustawienie sobie wejdziemy. Pokaż masę. Pokaż masę i tak. Dobra, zaczynamy. Oczywiście, jeśli filmik wam się spodoba, dajcie łapkę w górę. <clears throat> Spróbujmy znaleźć jakiegoś sojusznika, później go zjemy. Tak się gra właśnie w Bubble. Niestety już jesteśmy wolną kulką. O, tutaj widzimy jakichś ludzi z moim, z moim, z moją masą. Jakiś Kuba nas goni. Będzie chyba próbował nas zjeść. My się tak łatwo mu nie damy. Dobra. O, tutaj Grecja się rozdwoiła. Jeśli się nie mylę, chyba Grecja ma z kimś sojusz. To jest Facebook. Jakiś I help you tutaj leci do nas. Skryjmy się trochę za tymi kulkami, będziemy troszkę bezpieczniejsi. Chyba się będzie teraz czaił na nas. Musimy bardzo szybko kogoś zjeść. Dobra. Może tutaj weźmiemy sojusza. Piękny atak był. Niestety go chyba nie dogonimy. O. O, tutaj jakiś Syriusz nas goni, to będzie naprawdę bardzo niebezpiecznie. Próbowałem go zjeść, a teraz on będzie próbował nas zjeść. Uciekamy, żeby nas nie zjadł. Naprawdę ma bardzo dobry kamuflaż. Gracz. To tak na serio. Sobie nie żartuję. O, niestety Grecja się rozdwoiła i nas zjadła w połowie, a na szczęście nie w całości. Się serio teraz postaram uciec.
Od jakichś podstaw trzeba zacząć, żeby jeść kogoś. A tutaj może uda nam się zrobić sojusz. O, i chyba teraz będziemy jego sojusznikiem. Tak jest. Jak widzicie, chcieliśmy dobić do top dziesięć i nam się to udało. Bez najmniejszych problemów. Tutaj teraz z nim sobie weźmiemy mały sojusz. Bo tutaj pomożemy mu, żeby go nie zjadł ten typo. Tutaj sobie się skryjemy za nim. On tutaj nam daje masę. <clears throat> Tak jest. Teraz mi oddał masę. Bardzo mu podziękuję. Tutaj spróbujemy z tym Pro Team. Spróbujemy z nim wziąć sojusz. Niech nas zje. No, tutaj wolę mieć jedną kulkę. Naprawdę będzie mi tutaj łatwiej. Ma-, mały włos nas nie zjadł. Tutaj widać, że się na nas poluje. Facebook. O, widzimy W Pro Team się rozłożył na mniejsze części. Teraz sobie zjemy te, tutaj te Tycyriusz. Tak jest. I czyżbyśmy mieli wbić do top sto? To się zaraz, to do, do top jeden, zaraz się to okaże. Tycyriusz tutaj idzie do... O, jest pierwszy. Tycyrius. A my tutaj nadal mamy trzecie miejsce. Nie ma, mieliśmy maksymalnie drugie, ale też nie możemy się wspiąć. Więc teraz zrobimy taki motyw. Jesteśmy na drugim miejscu. Tak jest.
Z Tytem Syriuszem weźmiemy soja. Tak jest. Trzecie miejsce nadal. On tutaj dalej z nami trzyma sojusz. O, jak widzieliście, przez chwilę byliśmy na pierwszym miejscu. Jestem z tego bardzo zadowolony. Teraz spróbujemy utrzymać to pierwsze miejsce i spróbujemy zdjąć tego szabla koksu. O, tak jest. Piękny atak wykonaliśmy na tego gracza. Teraz, teraz nie będziemy ryzykować. Damy tutaj gdzieś te mniejsze nasze kulki. Jak widzicie, on chyba tutaj będzie chciał na nas puścić spację. O, ramię w ramię idziemy. Mam nadzieję, on się od nas stanie o troszkę większy. Naprawdę jest to bardzo zła sytuacja. Mam nadzieję, że teraz w takim momencie kluczowym nie padniemy. Najważniejsze, żeby go teraz tymi kulkami jakoś rozwalić i wtedy na niego wziąć spację. Jak widzicie, on chyba jest tutaj dobrze obeznanym graczem. O, i bardzo piękny atak wykonałem. Jakby się uda, jakby się to udało, to by było, to by było naprawdę piękne. Naprawdę. Teraz tutaj będzie kluczowy moment naszej gry. O, tak jest. Atakujcie. Tak jest. I właśnie oto, oto tym sposobem na pewno będziemy na pierwszym miejscu. No, tak jak, tak jak myślałem. Już nic nam nie zagraża. Więc nawet gdybyśmy teraz przegrali, naprawdę zrobiliśmy bardzo dobrą robotę. Naprawdę ja się tym nie przejmuję ani troszkę. Mam nadzieję, że no pięknie. Właśnie tak się powinno grać w sojuszach. No, pięknie. Teraz jesteśmy znowu na pierwszym miejscu.
Tutaj znów się rozdwoimy. Pamiętajcie, jeśli filmik Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę. Więc ja teraz kończę. Do usłyszenia, narka.